To był pogrom, jeśli chodzi o Barcelonę. Barcelona gromi Athletic Bilbao. Dzisiaj na temat tego spotkania 5-0. Cóż to za nieprawdopodobna manita. Dzisiaj na temat właśnie tego spotkania zrobimy sobie ocenę poszczególnych zawodników. Chociaż tak naprawdę pytanie, czy jest tutaj sens w ogóle oceniać zawodników, jeśli styl gry, jeśli chodzi o Barcelonę. No bo tutaj Bilbao bez jakichkolwiek szans, tak? Ciężko powiedzieć nawet, czy to po prostu był sparring. No ale właśnie, o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij na grzew dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Dzisiaj na temat meczu Barcelona kontra Athletic Bilbao, spotkanie, które zakończyło się 5-0. Widzimy, Ferran Torres wpisuje się na listę strzelców w 22 minucie. Fermin Lopez w 30 minucie, Roony Bardghji w 34 minucie, Rafinha w 38 i 52 minucie. Chociaż powiem w ten sposób, że jeśli chodzi o Ferrana Torresa, no otworzył praktycznie ten worek z golami, ale miałem większe oczekiwania. Powinien więcej po prostu strzelić tych bramek podczas tego spotkania, podczas tego meczu. Natomiast tak, szkoda, że Rafinha nie zdobył hat-tricka, to byłaby fajna sprawa. Natomiast tutaj Ferran Torres, pomimo tego, że zdobył gola, pewne rozczarowanie, może nie gorycz, ale rozczarowanie po prostu, bo na te takiego słabego przeciwnika tutaj Ferran Torres powinien się rozstrzelać. No ale okej. No także Athletic Bilbao bez jakichkolwiek praktycznie tutaj szans. Przejdziemy sobie tutaj, jeśli chodzi o statystyki, tak? Te podstawowe oczywiście po prostu statystyki, które nam będą mówiły, jeśli chodzi o obraz tej gry. Strzały 14-9, strzały na bramkę 9-4. Też zobaczmy sobie, że po prostu bardzo duża skuteczność tutaj Barcelony. Posiadanie piłki 80% do 20%, podania 0-0. Posiadanie piłki tak 80% Barcelony, a Athletic Bilbao 20%. Zresztą jak ja patrzyłem tutaj na obronę Athletic Bilbao, to oni się ładnie przesuwali po prostu według linii, tak, ale wydawało mi się, że pięknie asystują, tak, jeśli chodzi o to spotkanie, bo kompletnie tutaj no, nie robi nic, jeśli chodzi o defensywę, żeby tutaj po prostu tak, żeby tutaj bronili, żeby po prostu tak próbowali przeciwstawić się Barcelonie. To tak by wziąć linię, linijką po prostu i ją przesuwać po prostu wzdłuż bramki Atletico Bilbao, ale na tym się praktycznie to kończyło. Bardzo słaby tutaj bramkarz, jeśli chodzi o Atletico Bilbao. Moim zdaniem Athletic Bilbao, moim zdaniem po prostu ten bramkarz to jednoznacznie po prostu pokazuje, że no nie powinien mieć po prostu numeru 1, jeśli chodzi o reprezentację Hiszpanii. Zdecydowanie Garcia lepiej się po prostu tutaj prezentuje. Natomiast tutaj mamy spalone 2 do 6, rzuty rożne 5 do 5. No i zobaczmy sobie też składy, tak? Barcelona Garcia w bramce, Koundé, Cubarsi, Garcia, Frenkie de Jong, Eric Garcia, Alejandro Balde, Fermin Lopez, Rafinha, tutaj tak, mamy też po prostu Torresa i Bardghji, Gonzalez, tak? Tak wyglądało po prostu to zestawienie. Fantastyczna też po prostu Bardghjiego gra, nie dość, że zdobywa gola, to też jeszcze asystuje. Bardzo dobry występ. Wydaje mi się, że on wykorzystuje w 100% praktycznie te szanse, które dostaje od Hansiego Flicka i też tak jego dobra dyspozycja. Nie wiem, czy on zostanie wystawiony na El Clasico, ale ta jego dobra dyspozycja, forma, no też powinna po prostu tak dać mu przepustkę do tego, że powinien rozgrywać pełne spotkania od pierwszej do 90 minuty, jeśli chodzi o La Ligę. No wchodzi bez jakichkolwiek po prostu kompleksów, tak? Też moglibyśmy powiedzieć, że to jest taki większy jego transfer do większego klubu, tak? Nie potrzebował czasu na aklimatyzację, jakiś blokad mentalny, że lepiej będzie grał raz gorzej, tak? Nie musi iść na wypożyczenie. No naprawdę dobrze się prezentuje jak na ten czas, na ten moment, co przyszedł, tak? Oczywiście też pewne będą oczekiwania będą w stosunku do niego większe po prostu w miarę upływu czasu. No ale zobaczymy. Bo też może być taki efekt wow, tak, że on chce po prostu właśnie dobrze zaprezentować, a potem ta forma po prostu zjedzie, tak? No ale mimo wszystko dobry występ Bardghjiego. No tak to właśnie tutaj wyglądało, tak? Natomiast Athletic Bilbao, no fatalnie, tak? Po prostu fatalnie. Williams tutaj, który został ściągnięty, tak? Mamy tutaj po prostu też Unaia Simona, no fatalny praktycznie występ tego bramkarza, jaki on popełniał błędy, to nie tylko podczas tego meczu, ale też we wcześniejszych praktycznie spotkaniach, tak? No tutaj tak to właśnie wygląda, tak? Tak to właśnie wygląda. Ciekawa sprawa, że po prostu Williams był przymierzany do Barcelony, teraz został praktycznie w tym Athletic Bilbao, no i to widzimy, że to był gigantyczny błąd, tak? No już, bo przecież było tak blisko tego, żeby przeszedł do Barcelony, ostatecznie został, bo go po prostu tak omamiono taką obietnicą, że no tutaj tradycja, że będą na niego stawiać, podwyżka, po prostu przedłużenie kontraktu. Okej, wszystko fajnie, tak, ale on też po prostu nie rozwija się, jeśli chodzi o tą drużynę, tak. Ja bym powiedział, że uwstecznia się, co jest po prostu no, katastrofą, jeśli chodzi o tego piłkarza. Nie mówię, że od razu musiałby przyjść do Barcelony, aczkolwiek to też była dobra decyzja, tak, ale no po prostu jego pobyt dalszy w tej drużynie to jest po prostu kompletna katastrofa. I teraz tak, na pewno tutaj może dziwić po prostu tak słaba forma, dyspozycja, jeśli chodzi o piłkarzy Athletic Bilbao i też gdyby nie kwestia tego, że mamy tutaj Valverda, więc tak naprawdę no, trener, który ma renomę, który przecież wcześniej też prowadził w swojej karierze po prostu Barcelonę, to pewnie już dawno ten trener straciłby posadę, to jest jakby jedna kwestia. Druga sprawa, to ta cała drużyna po prostu kiepsko wygląda. To musi być po prostu kompletne wymieszanie, jeśli chodzi o Athletic Bilbao, tak? Nowe transfery, odejścia z klubu. Nawet bym powiedział w ten sposób, że dla Athletic Bilbao to też był problem, jeśli chodzi właśnie o odejście Williamsa, Bo gdyby na przykład Williams został sprzedany za jakieś pieniądze tak duże, to byłby wpływ do budżetu, tak? To byłaby też kwestia po prostu, że mogliby pozyskać nowych zawodników, przetasowanie, jeśli chodzi o tą drużynę. Wydaje mi się, że też po prostu już tutaj więcej trener po prostu Athletic Bilbao nie ugra więcej z tą drużyną, nie wymyśli, tak, jakby tutaj po prostu nie wiadomo czego, nowej taktyki, no muszą być po prostu przetasowania. No, musiałyby zostać one zapoczątkowane przez tego po prostu trenera, ale prawdopodobnie też po prostu ten trener, no prędzej czy później by stracił, musiałby stracić posadę, tak. No musi tam być kompletne przewietrzenie, jeśli chodzi o szatnię, tak. Także no fatalnie, fatalnie się po prostu ten Athletic prezentował. Niektórzy mówią, że to nawet dziwi, że po prostu Athletic Bilbao tak daleko zaszedł, tak, jeśli chodzi o rozgrywki, praktycznie tutaj, nie, tak, jeśli chodzi o rozgrywki Superpucharu Hiszpanii, że doszedł po prostu aż do półfinału. Natomiast tak, gdyby człowiek nie oglądał tego spotkania, to by powiedział, no pogrom, dominacja, jeśli chodzi o Barcelonę, Athletic po prostu bez jakiejkolwiek szans i tak dalej, tak, tu pokazała deklasację po prostu Barcelona, ale to też po prostu Athletic pokazał swoją słabość, tak, nieprawdopodobno dużo po prostu tutaj błędów, jeśli chodzi o skład, tak, i jeśli chodzi po prostu decyzje personalne, to nie tylko siła po prostu Barcelony, ale też słabość Athletic, tak, tutaj po prostu była nieprawdopodobna. No właśnie, wszedł też po prostu, jeśli chodzi o Barcelonę, Lamine Yamal, Marcus Rashford, Gerard Martin, Dani Olmo, Marc Bernal, tak? Czyli zobaczmy sobie po prostu tak, tutaj Barcelona wygrywa i jeszcze wchodzi Yamal, Rashford, jeszcze wchodzą po prostu zawodnicy, którzy dają tą siłę jakoś w ofensywie, tak? To wszystko na dzisiaj, dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.